Dzień dobry, siemanko, witam serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj z racji tego, że jest bardzo wcześnie, bo jest godzina dwunasta, wybierzemy się na śniadanie i zobaczymy, ile kosztuje śniadanie w holenderskim lokalu. Ja już jestem bardzo głodny, także myślę, że coś zamówimy. Fajna pogoda jest wciąż, powiem Wam, ponad dwadzieścia stopni, a dzisiaj mamy dwudziestego czwartego września. Siemano, i gdzie lądujemy? Widzowie, lądujemy tutaj, oto w tej knajpce. Czekaj, Paula, trochę powiększę. O, tutaj lądujemy i tutaj napijemy się kawy, zjemy śniadanie, zobaczymy, czy w ogóle coś dobrego mają, bo jeżeli się okaże, że nie mają nic dobrego, to napijemy się tylko kawy i pójdziemy szukać dalej, ale ja myślę, że na pewno coś tutaj znajdziemy. A więc tak, tutaj mamy wszystkie śniadanka i widzowie, ja wybieram to. To jest typowe holenderskie śniadanie, czyli dwie kromki chleba, jajko sadzone, boczek, ser żółty. Bardzo pyszne holenderskie śniadanko i dzisiaj Wam pokażę, jak wygląda holenderskie śniadanie. I na ten moment za to śniadanko dziesięć i pół euro, ale jeszcze zamówi Paulina, do tego wypijemy kawę i na pewno wyjdzie o wiele więcej. Także Paula, czy ty już wybrałaś swoje śniadanie?
Nie, jeszcze nie, na razie patrzę.
Tutaj masz taki miks, widzisz, że jest ten, te pierwsze takie.
Mhm. Tak, tak, widzę.
Masz wszystko tutaj. Ogólnie miejscóweczka bardzo fajna, bo siedzimy przy samym oknie.
Mamy widok cały. Taki kącik prywatny.
Przyjemnie bardzo.
Jest ta knajpka.
Bardzo przyjemnie, nie?
Ja tu lubię przychodzić. Byliśmy tu ostatnio też.
Byliśmy, ale wtedy jedliśmy na czosy. Chyba drinka piliśmy, bo też tutaj można alkoholu się napić wieczorem, nie?
I drinka piliśmy, tak. Tak.
A usiedliśmy sobie specjalnie tutaj w rogu, bo myślę, że będzie świetne miejsce właśnie. Tak ten jest. Cicho, spokojnie, prywatnie.
Prywatnie.
Dobra, czyli mamy wybrane moje śniadanie dziesięć pięćdziesiąt i Paula, które bierzesz tosty?
Te Mexicans.
I Paula bierze...
Z kurczakiem.
Które to są?
Z kurczakiem?
Tosti Classic, to tosti... A, tutaj. Mexicanse tosti, czyli tost z cheddarem, serem żółtym, grillowany kurczak i chili sauce.
Tak.
Może być smaczne. Czyli kochani, cena śniadania między trzynaście i pół euro, nie, dobra. Między osiem euro, między sześć, bo najtańsze tosty sześć, to powiedzmy między sześć euro a trzynaście pięćdziesiąt. Ale to, widzowie, Uitsmijter to jest typowe, klasyczne holenderskie śniadanie, które jest spożywane dość często, jest bardzo popularne, jeżeli chodzi o towarzystwo holenderskie. Sól i pieprz, no bo wiadomo, każdy lubi sobie po swojemu popieprzyć. No i widoczek na same centrum, cicho i spokojnie. Dobra, wjechała kawa w takim nietypowym kubeczku. Cappuccino, dwa ciasteczka, mleczko, cukier. No i najpierw napijemy się kawy. Ja już mega zgłodniałem, także jestem głodny.
Chyba miało serduszko wyjść. <laughs>
Miało wyjść serduszko.
Tak mi się wydaje.
Miało wyjść serduszko.
Kawka tylko z mleczkiem, w moim przypadku. Ale zobacz, dwa różne ciastka nam dali, nie? W ogóle to jest bardzo popularna firma, jeżeli chodzi o słodycze w Holandii, takie ciastka, herbatniki. Musicie spróbować. Je idzie kupić w Jumbo, w Albercie, całe takie paczki. Są naprawdę smaczne herbatniki, nie? Próbowałaś kiedyś, Paula? Próbowałaś na pewno.
Tak, ostatnio kupowałam właśnie te ciasteczka okrągłe.
Bardzo dobre. Także możesz sobie jedno wybrać. Znając ciebie, będziesz wolała te.
Obojętnie.
Okej. Dobra, czekamy na śniadanie. Już powiem wam, że zgłodniałem mega.
No, ja też.
No i powiem wam, że tyle lat jestem w Holandii, ale pierwszy raz będę zamawiał właśnie typowe holenderskie śniadanie w knajpie, bo ja zazwyczaj jak chodzę do knajp, no to chodzę wieczorami, nigdy nie mam okazji trafić na śniadanie, też ze względu na to, że pracuję w tygodniu, nie? No a jestem na chorobowym, bo mi przeziębienie brało, także dzisiaj ostatni dzień chorobowego i postanowiłem się trochę wynurzyć z domu, stąd mam taki głos, więc spróbujemy sobie typowo holenderskiego śniadania. W sumie ja spróbuję pierwszy raz z wami. No są jajka sadzone, dwie kromki chleba, na to jajko sadzone, boczek i ser. Możecie sobie zrobić to w domu, ale to jest, podkreślam, typowe holenderskie śniadanie. Czekamy. Herbatnik, widzowie, prezentuje się zacnie. No, spróbujcie tych herbatników. Jak ktoś lubi słodycze do kawy, a kto nie lubi ciacha do kawy, nie? Każdy chyba lubi. No nie byłbym sobą, jakbym nie nagrał kibelka. Czysto, schludnie, nie ma tragedii. Pamiętajcie, najważniejsze, żeby było czysto. Jest ok. Czekaj, mogę twoje też wziąć? Widać to tako? No i mamy to, mamy to, widzowie. Holenderskie śniadanie. Zaczynamy. Widać obydwa? Chodzi, żeby na miniaturkę było, wiesz? O. Dobra, moje śniadanie, czyli tak jak wam mówiłem. Trzy jajka w sumie sadzone, dwa kawałki chleba przypieczone, boczek, ser żółty, sałatka. Pauli tosty wyglądają też zacnie. Jest tego kurczaka nawalone, do tego sałateczka. No i co, oceniamy? Co, Paula, myślisz o tym? Będzie dobre? No tost jak tost, nie? Tylko może być ten kurczak właśnie może zrobić robotę. No okej, smacznego. A ja chciałem pokazać właśnie wam, jak wygląda typowe holenderskie śniadanie. A wygląda tak. dziesięć i pół euro to zapłacimy. Piszcie, czy jest drogo. No jajka sadzone chyba każdy lubi, nie? Tościk klasyczny. No i co ja wam mogę powiedzieć, nie?
Jak ktoś lubi jajka sadzone, no to będzie mu smakowało. Ja daję dziesięć na dziesięć, bo ja tak o, uwielbiam jajka sadzone, uwielbiam żółty ser i uwielbiam bekon. To wszystko połączone, podane na dwóch kromkach holenderskiego chleba ciemnego, jest bardzo dobre i daję na dziesięć na dziesięć. Zaś Pauli tosty, pomimo tego, że nie wygląda to za, za bardzo tak y, ekskluzywnie, że powiem, ale jest bardzo smaczne, bo w środku ten sos robi naprawdę bardzo dobrą robotę. Do, mm, bardzo smakuje, no.
Kurczak też fajnie przypieczony z tym sosem chili sauce.
Ten chili sauce, no, jest przepyszne. Te tosty są, też tutaj śmiało mogę dać dziewięć na dziesięć, osiem na dziesięć, jedne z lepszych tostów, jakie jadłem.
Dobre.
I podają takiego, taką sałateczkę z takim dipem i to też fajnie się komponuje y, pośród tych tostów. I co wam mogę powiedzieć? Wypiliśmy tak o, wypiliśmy po kawie, ja kawę, Paulina cappuccino, Paulina tosty, ja typowe holenderskie śniadanie. Zaraz wyjdziemy na zewnątrz i podsumujemy to cenowo. Ile kosztuje śniadanie w Holandii w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? To jest właśnie dobra miejscówka, że można sobie tak ludzi poobserwować, nie?
Tak. Poprzednim razem żeśmy z drugiej strony siedzieli, pamiętasz?
Z drugiej strony, no, pamiętam. Pamiętajcie, że jak są talerze puste, to znaczy, że było bardzo dobre. Dobra, płacimy chyba, Paula. Idziemy na zewnątrz. Przejdziemy się jeszcze. Pokażemy tutaj cenę.
O, przyjdziemy się, bo <clears throat> fajnie, że dzisiaj słoneczko, że pogoda fajna.
Idziemy na spacer chyba. No. Jeszcze jest, jeszcze ten wrzesień jest całkiem spoko jak na Holandię.
Ale w tamtym roku też był wrzesień ładny.
No.
Y, Czas wakacyjny był taki sobie, bo też nie było jakiegoś nie wiadomo jakiego upału, może tam parę dni, ale, ale wrzesień był jeszcze ładny w tamtym roku.
To prawda, wrzesień był ładny. No i mamy to, pojedzone. Nie brałem paragonu, bo ceny mieliście okazję zobaczyć, jak pokazywałem z karty. Za wszystko zapłaciliśmy, czyli tak o, kawa, cappuccino, Pauliny śniadanie i moje śniadanie zapłaciliśmy dwadzieścia sześć euro. Czyli podsumowując, wychodzi trzynaście euro na osobę za takie dobre, bym powiedział, śniadanie, bo tam miałem trzy jajka sadzone, chlebek, boczek, naprawdę najadłem się, także uważam, że spoko cena. Napiszcie mi w komentarzu, ile wy płacicie za śniadanie u siebie. Czy to w Polsce, w Niemczech, w Belgii, Francji, czy w Afryce. Gdziekolwiek jesteście, moi drodzy. Bo ja płacę trzynaście euro za śniadanie. Żegnam się, czekam na wasze komentarze i widzimy się w kolejnym daily vlogu.